Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim dziękuję za możliwość wystąpienia tutaj <clears throat> dzisiaj dzięki radnym Platformy Obywatelskiej. Korzystając z okazji, od dwudziestego siódmego sierpnia do dzisiaj minęło praktycznie cztery miesiące, kiedy złożyliśmy na ręce Przewodniczącej Rady Miasta projekt uchwały i do dnia dzisiejszego ta sprawa jest jakby w powietrzu, dlatego postanowiliśmy napisać parę dni temu list z prośbą do Przewodniczącej Rady Miasta o przedstawienie nam raportu z postępu w pracach nad przyjęciem tej uchwały, uchwały Bezpieczne Zawarcie. I otrzymaliśmy list z dwudziestego listopada, w którym przewodniczący odpowiada, że ta sprawa od drugiego października nie została podjęta przez prezydenta miasta. W związku z tym w dniu dzisiejszym na ręce prezydenta miasta rano w kancelarii podawczej złożyłem w imieniu swoim oraz osób, które poparły projekt, list, w którym prosimy pana prezydenta o ponowne, szybkie rozpatrzenie sprawy, dlatego że zbliża się sesja budżetowa. Natomiast obawiamy się, że ta sprawa gdzieś tam została odłożona i ona nie będzie podjęta. Chcielibyśmy w związku z tym wyrazić protest, w związku z tym, że są w mieście przeprowadzane inne inwestycje, które pochłaniają bardzo dużo pieniędzy, na przykład jak Centrum Edukacji Artystycznej, które z danych zawartych w budżecie na dwa tysiące dziesiąty rok to jest kwota sto trzydzieści siedem milionów złotych, gdzie w tym roku, w dwa tysiące dziesiątym będzie wydane na tą inwestycję pięćdziesiąt siedem milionów złotych, a ze wstępnych źródeł i oszacowań, jeżeli chodzi o koszt utrzymania tego centrum roczne, to jest w granicach sześciu milionów złotych. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pomysł monitoringu, w ogóle pomysł bezpiecznego zawarcia, on opiera się generalnie na, na, przede wszystkim na monitoringu. Jeżeli mówimy o rewitalizacji dzielnicy Zawarcie i chcemy coś tam robić, chcemy to włączać bezpośrednio do centrum i jakby łączyć jedną część Warty z drugą, to przede wszystkim trzeba zająć się sprawą monitorowania, nadzorowania kamienic, które zresztą to widać w mieście, notorycznie są niszczone przez wandali, malowane klatki schodowe, malowane elewacje, niszczone, urwane rynny. Wiele przykładów można by tutaj wymieniać. Natomiast głównym, głównym zasadniczym celem jest to, żeby wszystko miało swoją logiczną całość i łączyło się w jakąś spójność. Jeżeli Chcemy podnosić komfort życia mieszkańców dzielnicy, w której ja również mieszkam, to trzeba by się było zastanowić, jak to zrobić, ale sensownie. Rozmawiałem z komendantem Straży Miejskiej jakiś czas temu i on stwierdził, że sam monitoring oczywiście sprawy nie załatwi, bo na Zawarciu jest dwóch, przydzielonych dwóch strażników miejskich z powodu braku pieniędzy na nowe etaty, ale również w tym samym momencie wyraził taką opinię, że to jest jeden z elementów jakby budowania całego systemu poprawy komfortu i bezpieczeństwa tej dzielnicy, więc ten system monitoringu on jest, on jest potrzebny. Więc chcielibyśmy, aby nie, nie ignorowano nas jako mieszkańców dzielnicy i doprowadzono do takiej sytuacji, żeby chociaż w dwa tysiące dziesiątym roku rozpoczęły się prace nad, czy konsultacje nad, nad tym, nad tym projektem. Chcemy i będziemy się tego domagać jako mieszkańcy. Ja oczywiście też czuję się w tym momencie zobligowany do, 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 pewnego, do zdania pewnego rodzaju raportu przed ludźmi, którzy poparli ten, ten projekt, którzy podpisali się pod nim i też oczekują pewnych efektów, nie tylko ode mnie, ale przede wszystkim od radnych i od prezydenta miasta. Uważamy, uważamy, że budowa systemu monitoringu to nie jest jakaś bardzo, bardzo, bardzo kosztowna sprawa. Zważywszy, że infrastruktura w mieście już jest, można przeciągnąć okablowanie pod, pod mostem żelaznym, czy nawet jeżeli, jeżeli okazałoby się, że jest to zbyt drogie, to można równie dobrze opracować jakąś technologię, być może bez połączenia bezprzewodowego. Ja się oczywiście na tym nie znam. Ale chciałbym doprowadzić do takiej sytuacji, że w przyszłym roku przynajmniej rozpoczną się prace nad tym, żeby określić, w których miejscach taki monitoring powinien być, ile on by kosztował, zrobić jakieś studium projektu i, i, i to się na pewno nie wiąże z jakimiś dużymi kosztami, których nie można by było do budżetu miasta wpisać. W związku z tym jeszcze raz powtarzam, że według, według nas marnuje się ogromne pieniądze, a nie dba się o przede wszystkim socjalno-bytowe sprawy naszych mieszkańców. Zresztą jak na Zawarciu jest, każdy wie, tam wiele budynków przez ostatnich trzydzieści lat w ogóle nie było remontowanych, dachy się sypią, klatki schodowe są w, w, w fatalnym stanie. Prezydent podnosi czynsz jakiś czas temu o trzydzieści procent mieszkańcom, nie dając w zasadzie w zamian nic. Więc no nie jest to w porządku, jeżeli mówimy o zrównoważonym jakimś procesie rozwoju miasta. <clears throat> Ja osobiście, nikt mnie nie pytał, czy ja chcę Centrum Edukacji Artystycznej, czy nie. Z drugiej strony rozumiem potrzeby rozwoju kulturalno, kulturalnego w, w mieście i, i to też jest potrzebne. Natomiast powinna być jakaś koncepcja opracowana, również dbanie o ludzi, którzy te podatki płacą do budżetu miasta i, i później no, coś od tego miasta chcą dostać z powrotem. I yy, w związku z tym dzisiaj ten list yy, do prezydenta. Mam, miejmy nadzieję, że prezydent w ciągu czternastu dni przed sesją yy, jeszcze budżetową odpowie yy, też oficjalnie, ponieważ jest to list otwarty. Byśmy chcieli, żeby to był też znalazł się odpowiedź na, na łamach gazet i telewizji i tak dalej. To tyle z mojej strony, jeśli są jakieś pytania.
A gdzie by miał być ten monitoring?
Szanowni Państwo, to jest kwestia konsultacji. To powinna zebrać się grupa policjantów, grupa strażników miejskich i ludzi, którzy chcą uczestniczyć w tym projekcie. I oni powinni po konsultacjach określić, gdzie takie kamery chcieliby, żeby były. Są pewne newralgiczne miejsca, chociażby skrzyżowanie Towarowej Śląskiej z Fabrycznej. Tam, tam można było kamerę jedną zainstalować. Budowlanych Śląska, czy, yy, czy Kwiatowa yy, i Lipowa. Yy, to, to jest tylko kilka przy, przykładów. Yy, natomiast yy, tak jak yy, Komendant Straży Miejskiej wcześniej już na spotkaniu ze mną yy, sugerował, podpowiadał, że nie można tego robić bez porozumienia ze wszystkimi jednostkami, które są odpowiedzialne za bezpieczeństwo.
Ile to by miało kosztować ten monitoring mniej więcej, chociaż szacowaliście, czy, czy...
Nie, nie szacowaliśmy, dlatego że nie chcieliśmy w projekcie uchwały wpisywać żadnych konkretnych liczb, żeby nie, żeby nie przeszacować lub nie doszacować tego projektu. Więc oczekujemy, dlatego on jest wpisany na dwa dziesięć, dwa dwanaście, żeby po prostu zaczęły się jakieś prace nad tym projektem, które chociażby na przykład w dwa tysiące dziesiątym roku doprowadzą do tego, że będzie opracowany jakiś budżet na to i ewentualnie jakie studium projektu.